Siemaneczko, z tej strony diim dwa i dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek z ExpBota. To już bodajże dziesiąta godzina, na razie ostatnia z tego względu, że skończyły mi się pedeki, no i wiecie, trzeba to nadrobić. No dobra, zaczynajmy od pytań, bo po to właściwie tu jesteśmy, żeby odpowiedzieć Wam na wszystkie nurtujące Was pytania. Hubercie Nadolski, nie wiem, czy wszystkim to się dzieje, czy tylko mi, ale zapytam. Na przykład zostawiłem sobie sklep i chowam Metina i robię coś innego. Przychodzę za, za dwie godziny i po zmaksymalizowaniu go mam czarny ekran i muszę długo czekać, aż coś się naprawi. Jest na, na to jakiś sposób? Jest. Tylko pytanie, czy chcesz mieć nadal otwarty sklep, czy chcesz zamknąć sklep? Jeśli chcesz zamknąć sklep, możesz wpisać taką komendę, która się nazywa slash, to znaczy wciskasz enter, slash close, enter. Sklep się zamyka, ekran robi się na nowo, e, kolorowy, piękny, ładny i możesz postawić sklep na nowo. Powtarzasz to bez końca i możesz naprawdę e, długo, długo utrzymać. Czy robi się to wszystkim? Robi się to wszystkim, to znaczy w większości. Powiem tak, ja zazwyczaj jak zostawiam sobie sklepik i naprawdę idę na gdzieś na cały dzień, czy tu mi się przesyła film, tam mi się coś przesyła, tam mi się jeszcze jeden przesyła i stoi sklep, to tak, to mi się czarne zrobi na sto procent, bo to zależy chyba od internetu, z tego co zauważyłem. Natomiast nie wywala na szczęście, ale robi się tylko czarne. Jeśli wpiszę potem slash close, to jest wszystko w porządku, naprawdę, tu nie ma żadnego problemu z tym. Lecimy z kolejnym pytaniem. Patryku, czy wykrywacz kamieni Metin działa na Metiny Wielkanocne? Wiesz co, on działał, tak, on działał bez najmniejszego zarzutu i tu naprawdę nie ma żadnego problemu z tym, żeby to sprawdzić, bo chyba nawet jeszcze dzisiaj są Metiny Wielkanocne, tylko już bez dropu, nie wiem, czy tylko albo są z dropem, tylko że ja zabiłem chyba cztery czy pięć wczoraj wieczorem i powiem wam, że nie dropło mi nic, więc prawdopodobnie już jest bez dropu, te metiny są. No i tak, działa na nie wykrywacz kamieni Metin bez najmniejszego problemu. Przejdźmy do kolejnego pytania. X Bishop X. Na P L-u zostali ci, co albo wyrabiali na pełno P L N-ów, albo sentymentu, czyli gra, garstka. A, wydawali chyba to miało być, ale okej, mniejsza z tym. Wiesz co, no może masz rację, z tego względu, że na P L-u zostało bardzo mało graczy tacy, co chcą bawić się dla rozrywki. To naprawdę zostało, no chcą osiągnąć, chcą wbić maksymalny level. No i tak ja wiem, powiem wam, że maksymalny level w dzisiejszych czasach to nie jest problem. Potrzebny tylko jest czas, czas, czas i I S. No to są dwie rzeczy, które są potrzebne. I S przynajmniej te pięćdziesiąt procent, masę P D-ków, no i expicie. No nie ma żadnego problemu, naprawdę. Gdybym, gdybym tylko miał trochę więcej czasu na to, żeby expić na P L-u, to już bym dawno miał sto dwadzieścia.
W styczniu miałem wbić sto czwarty, w lutym miałem wbić sto szósty, w marcu miałem wbić sto ósmy, w kwietniu sto dziesiąty, ale na razie mam sto pierwszy. Po prostu brak mi czasu. Trochę za dużo szkoły. Kolejne pytanie. Woszpinator. Wospinator? Kup autopota i zostaw bota na noc. Oj, wiesz, jakie, jak to byłoby takie proste. W dzisiejszym odcinku pewnie zobaczysz, że w kilka razy mnie wywaliło. Dlaczego? Nie wiem. Neta mi wywaliło? Nie. Ping miałem? Nie. Dlaczego? Nie wiem. Prawdopodobnie coś zostało zmienione po czwartkowej konserwacji, bo to jest pierwszy mój EXPBOT od poprzedniej konserwacji, więc coś tam pewnie zostało zmienione, że jeśli na przykład ty nie reagujesz zbyt długo, to cię wywala. Może tak być. Hamster kropka p l. Taka rada. Dziś każdy może ściągnąć program typu autoclicker. <laughs> Wiesz, jakie jest proste zrobienie autoclickera? Kiedyś pamiętam, jak grałem w inną grę. Tam naprawdę liczyło się, że jedno kliknięcie to robiło ci kilka powtórzeń, bo byś się zaklikał, że tak powiem. I używało się takiego autoclickera, multiclickera by to nazywaliśmy, bo to było naprawdę bardzo proste do, do napisania i zajmowało może z pięć minut. I na pewno nie było jakimś mega, mega trudnym botem do napisania. To jest chyba z pięć minut naprawdę roboty w notatniku i potem wrzucenie do klienta gry. Dodanie ścieżek. To, ale to jest bez sensu. Można tak ustawić kursor na skillu, pocie i dać czas co powiedzmy hmm, na silny co sześćdziesiąt sekund, na potkę co pięć sekund. Tak można nieco obejść płatności. Tylko wiesz co, jest jeden minus. Padniesz i co dalej? Dacie to potem jeden i koniec. Chyba że dasz też kolejny kursorek gdzieś tam, gdzie jest padnięcie, że wstań w miejscu i leci dalej ta postać. To nie głupie. Pytanie. Co sądzisz o walucie won na P L-u? Koniu, koniu. Ja ci odpowiem tak. Won jest dobrym rozwiązaniem. W dwa tysiące jedenastym roku. Mamy dwa tysiące szesnasty. Sam sobie odpowiedz na to pytanie. On jest z jednej strony w porządku, bo możesz handlować na dwanaście miliardów za jeden item i nie masz najmniejszego problemu, że ktoś ci orżnie na kasy. No nie masz po prostu. Możesz kupić praktycznie chyba wszystkie itemy. Nie widziałem itemu droższego niż dwanaście miliardów. Naprawdę, przyznaję, nie widziałem. A jeśli jest, to mnie proszę oświecić. Co jest droższe niż dwanaście koła? Chciał, nie chciał dwanaście miliardów, to jakby teraz przelicznik zrobić na G F-owski, to mamy jakieś, poczekajcie, kilka tysięcy złotych. No. mister Pluszowy. Dlaczego Czekonia nie ma skilli? No właśnie Czekonia była taką serią, w której nie używałem skilli, bo były mi tam niepotrzebne. Mógłby to być body mental. Używałem, przekładałem tam ekwipunek, robiłem sobie buffa i leciałem dalej, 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 expiłem.
I właśnie o to chodziło, żeby sprawdzić, ile można wbić. Na razie ona ma pięćdziesiąty siódmy level. Myślę, że do, kiedyś do niej wrócę, ale na razie, na razie mam trochę tych serii dużo i chca, chciałbym je jakoś pokończyć, sprawdzić, tutaj zrobić, tam zrobić, żeby było wszystko scalowane. Myślę, że to się uda niedługo, bo zrobiłem sobie taką listę na cały kwiecień i myślę, że w kwietniu naprawdę nadrobię tych wszystkich serii, że będą ściśnięte. I może coś wymyślimy nowego, kto wie. Lexo kropka p l. Będziesz grał na nowym serwie? Ewentualnie nagrałbyś serię z niego. Chodzi ci o serię z P L A. Taka nowa seria z P L A. Nie. Nie, nie, nie. Jeśli G F wypuści nowy serwer, ja mu nie wróżę sukcesu. Naprawdę. Dlaczego? Ja wiem, że dużo ludzi chce nowy serwer, ale G F zapomina o czymś. Zlewa przez bardzo długi okres masa graczy. I oni jeśli teraz wypuszczą nowy serwer, to ja bym tam nawet nie poszedł. Nie mam po co tam iść. Po co? Żeby pograć na nowym serwerze takim samym jak Obsidian czy Samos? Nie, to, to już nie dla mnie. Zaczynać od początku, zbierać wszystkie itemy od początku. Mam bodziaka, staram się tym, tym bodziakiem grać, wbijać levele. Aktualnie chcę mu wbić czterdziesty trzeci, więc brak mi jeszcze chyba niecałych sześciu leveli, więc jest całkiem nieźle. I będzie filmik z Body of Glory. Kamil Spich? Jak się za dużo podexpi, to później duży problem z misjami. Wiesz co, ja ci powiem, że ja nie mam żadnego problemu z misjami. Naprawdę, misje są na P L tak banalne. Polegałem na tym. Misje na P L, uważaj. Przejdź od A do B, zabij X potworów, zabij X potworów i coś wydrop. Idź do jakiegoś N P C i na tym się kończy. Ani tu fabuły, ani jakiegoś rozwiązania. Niestety Metin w tym poległ. Poległ po misji fabularnej kompletnie. Przepraszam, dodali, uważajcie, bo to jest tak, dodawali nowe mapy. Dodali V dwa, nic nie było wzmianki fabularnej. Potem była, co tam było? Grota. Tam jakaś wzmianka fabularna była, coś próbowali wkręcić, ale im się to strasznie nie udało i praktycznie myślę, że wzmianka fabularna, która była właśnie wtedy w Metinie w grocie wygnańców dodana, była chyba najśmieszniejszą, była z glybchami, jeśli ktoś pamięta. My nie dostaliśmy tej groty, że nie odblokowaliśmy jej od razu, nie dostaliśmy jej po czwartkowej restarcie. Najpierw musieliśmy ją odblokować kamieniami glybch, za które naprawdę były spoko nagrody, bo za kamienie glybch, tak mówię tak specjalnie glybch, <laughs> dostawaliśmy zielone poty, fioletowe poty. I to były naprawdę spoko nagrody na tamten czas. Natomiast teraz dostajemy kolejne mapy, mapy dziewięćdziesiąt pięć i potrafimy ją odblokować tego samego dnia, zrobić wszystko, zabić wszystko, bo po prostu jest za darmo, za frajer. I gracze nie muszą nic zrobić, tylko mieć odpowiedni level. To mnie się trochę mniej podoba, no bo no, no, co no, mapka dziewięćdziesiąt pięć to jest taka już mapa dla naprawdę high leveli. No, ale powiem wam, że Jedyna, jedyny minus mapy dziewięćdziesiąt pięć to, że nie możesz wylogować się, bo cię wywali od razu z niej. To jest minus. No bo, nie wiem, musisz iść siku, bardzo ci się chce siku, a nie chcesz schodzić ze spota, no to wylogowujesz się, idziesz siku, no i, no i co, przychodzisz i jesteś w nosie z około czterdziestu minut, bo tego potwora przecież się nie da znaleźć szybciej niż w czterdzieści minut. Chyba najszybciej znalazłem w piętnaście i to naprawdę wielkim fartem. A, pytanie do wiosny, bo dzisiejsze wszystkie pytania są z odcinka dziesiątego i jedenastego. Mnie trochę denerwuje ta wiosna, bo o czternastej gotujesz się w ubraniu, więc przebierasz się w krótkie spodnie i koszulkę i dalej się z ciebie leje, ale trzy cztery godziny później biegasz po kurtkę, bo zimno. No ale wiosna ma ten urok, no. Hej, zimą czujesz coś? Oprócz spalin? Nie. Wiosną wychodzisz na dwór i wciągasz i tak, hmm, tu pachnie jakaś mirabelka, tu pachnie coś tam, tu to coś tam, tam. Ziemia też inaczej pachnie i jest ten zapach fajny, świeżości, tak? A zimą tego nie masz. Zimą po prostu tego nie masz. Zima jest taka, taka martwa, jak to niektórzy mówią. No i mają rację, bo zima jest po prostu martwa. Yy, czy miałbym jakoś ocenić, co jest fajniejsze dla mnie, zima czy lato, to uwierzcie, ja bym wybrał lato po czterdzieści stopni. Jest dla mnie fajniejsze niż jakaś tam zima. Kolejne pytanie od Kacperka. Kacper. Już chciałem powiedzieć Kacperka, ale jest T C T C C, nie wiem co to jest T C C. Ja tam sobie od trzydziestego piątego levela stawiam tego auto łowa na orkach i do teraz wbił sobie czterdziesty czwarty level. Troszkę podekspił główkę i pet ta oraz wydropił parę ząbków orka. E, masz jakiegoś autoklikera, jeśli zostawiłeś go samego, ale powiem Ci, że ja w dzisiejszym odcinku naprawdę kilka razy po prostu wyleciałem z obiegu, wywaliło mnie z gry. Nie wiadomo dlaczego, więc myślę, że jeśli zostanie nadal to tak zrobione, że będzie nas wywalało z gry, no to nam automatycznie bot się zepsuje. Właściwie powiem Wam, że ten bot, on nie jest jakiś taki mega fajny. On jest taki standardowy. Myślę, że większość z Was też tak uważa z tego względu, że bot botem, bot botowi nierówny. Sami nawet mi piszecie, że bot ten, co jest nielegalny, jest x razy bardziej rozwinięty niż nawet ten z I S za gotówkę. I taka jest prawda. Taka jest niestety prawda, że bot nadal jest bardziej opłacalny niż ten z I S. Witam, Darku. Jestem jak i ty, graczem Metina z długim stażem i zapytam wprost, nie wstydzisz się, że grasz w tą grę? Chodzi mi o realne życie. Ostatnio na okienku siedzę sobie z lapkiem na uczelni i chciałem kół przeczytać, bo rano zapomniałem, lecz dookoła pełno ludzi. Przyznaję się, że cholernie się wstydziłem odpalić klienta. Czy studentowi nie wypada grać w Metina? Odpowiedz mi szczerze, czy dziewiętnasto-dwudziestolatek pykający w metka w miejscu publicznym to nie wstyd? Cezary, To teraz ja ci powiem tak. Ja już widziałem różne rzeczy. Widziałem na wykładach ludzi grających, nie wiem, w LoLa, w C S a. W Metina chyba nie widziałem nikogo, ale widziałem, że chyba ktoś grał w Tibie, bo to dwa D ja rozpoznam praktycznie wszędzie. I uwierz, oni nie mieli z tym jakiegoś wielkiego problemu, po prostu grali. Czy wstyd grać w Metina w dwa tysiące szesnastym roku, będąc na studiach? A, ja ci powiem, że jakby ktoś mnie zapytał, czy nagrywam, to znaczy, co nagrywam na YouTubie, to ja odpowiadam zazwyczaj, że gry. No i taka jest prawda, tak? Bo nagrywam nie tylko Metina, to też Wiedźmina, Gothica, jakieś tam inne dodatkowe gry. Ale jakby ktoś mnie zapytał o główną serię, no to bym powiedział, że to jest Metin. Powiem ci tak. Na studiach kiedyś rozmawialiśmy o tym, no, ale to tak wiecie, stricte ogólnie, no w jakie gry graliśmy, jak byliśmy dzieciakami, tak? W liceum, w gimnazjum, czy może jeszcze teraz gdzieś tam gramy. Wiecie co? Chyba nie było żadnej osoby, która nie powiedziała, że nie grała w Metina. A jak się powiedział, no w Metina trochę się grało. To o, no, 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 wszyscy też stwierdzali, że oni też grali, oni też coś z tą grą mieli wspólnego, czy nawet przez chwilę. Oczywiście ja tu nie mówię już o trzydziestolatkach plus, bo oni niestety, jak się powiedziało Metin, LOL, C S, to już tak, kurczę, wiecie co, my słyszeliśmy, ale nie, nie mieliśmy okazji zagrać. Zależy też, gdzie studiujesz, bo jak studiujesz, nie wiem, informatykę, czy jakieś takie coś związane z komputerami, to zazwyczaj to są osoby, które gdzieś tam w swojej przeszłości w coś grały i ty możesz dostarczyć im tylko wspomnień, albo tych pozytywnych, albo negatywnych. To nie ma chyba żadnych e, takich, wiesz, złych rzeczy. Naprawdę, no, chcesz grać, to graj, no, nikt nie broni. Wiesz co, ja znam chyba czterdziestolatka, który nawet gra w Metina. Może nawet jest pięćdziesięciolatkiem już, bo to było czterdzieści lat, to miał kilka lat temu do tyłu, więc kto wie. Ja też wiem, że dużo rodziców starszych, czyli jeśli mają dziesięcio-jedenastoletnie dzieciaki, na przykład mnie oglądają, tak? Skąd o tym wiem? Bo do mnie czasem piszą, że no, syn ogląda i się dużo uczy na przykład, tak? No fajnie, no. Cieszę się z tego, że coś się ktoś uczy z moich filmów, tak? No. Chociaż już jest wielkim plusem, jak ktoś się uczy nie bluzgać co drugie słowo, bo to też jest bardzo irytujące, gdy idziesz ulicą i nagle słyszysz ku, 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 a no wiesz co, fajnie było, ale ku, ku, ku. Ostatnio nawet stałem na przystanku i tak słucham takiej rozmowy, dziewczyna gadała przez telefon i chyba przez całą rozmowę użyła z pięćdziesiąt razy jakieś przekleństwo, a reszty słów było no aha, mhm, mhm i ku.
<laughs> No to, to dla mnie bardzo bawi, no ale no cóż, co zrobię. I powiem Ci, że no, jeśli chcesz się wstydzić za to, że grasz w Metina, no rób to, ale ja myślę, że nie ma czego. Wiesz co, są gorsze gry. Naprawdę, Metin nie jest jeszcze taką grą, z którą można się wstydzić, ale jeśli chciałoby się z nią porozmawiać przy piwie, to myślę, że to nie jest dobry temat do takiej rozmowy. Taka, taka moja, taka moja rada. Jak ktoś kupuje aurę, kupuje premium, to dostaje aurę premium i prawdopodobnie łatwo to sprawdzić. Wiesz co, pewnie łatwo to sprawdzić, tylko że myślę, że G M-om się po prostu nie chce tego sprawdzać. Mm. Hej, widzisz bota? No to o, jesteś botem, no to teraz cię sprawdzimy w taki sposób. Odpiszesz czy nie odpiszesz? Nie odpiszesz, dostajesz bana, odpiszesz, prawdopodobnie masz ex-bota i trzeba cię jeszcze potem sprawdzić dwa razy. Na tej zasadzie pewnie działa. Po teleportacji EXPBOT automatycznie się wyłącza. Potwierdzone info. Też uważam, że wiosna jest spoko, ale i trują mnie robale. Robale wiosną? Panie, jakie robale wiosną? Wiesz co? E, ja powiem tak, jak mam skosić trawę wiosną, w maju, to jeszcze jest spoko. Ale tak już po piętnastym, po dwudziestym maja już się nie robi spoko. Bo po pierwsze, komary, jakieś muchy, jakieś gówno lata i coś cię cały czas gryzie, że musisz robić coś takiego mniej więcej, że taki dźwięk to jest średnio co piętnaście minut albo głośniej i powiem wam, że to nie jest nic przyjemnego, bo ja czasem potrafię skosić trawę przez dwie godziny i jak już wieczorem dochodzi, to jestem cały pogryziony przez komary. No, to jest dopiero masakra. Koszmar totalny. Każdego użytkownika działki. Jeden szmal. Czy jaja małpiszone dropią ze skalistej małpy? Można na tym zarobić. Czekaj, skalista małpa. Nie pamiętam, ale skalista małpa to ty piszesz o bosie czy nie bosie? Jaja małpiszone dropią z trzech potworów. Z małp w lochach. Łatwym, normalnym i trudnym. Trzy bossy, trzy szanse. Chyba od dziesięciu do piętnastu do dwudziestu czy pół godziny. Nie pamiętam, jak już te respy się leciały, ale to jest mniej więcej coś takiego. I idzie na tym zarobić, bo to kosztuje od półtora do trzech milionów za sztukę. A jeszcze wydropisz medale, może kamień duchowy się trafi. Kto wie? Chociaż kamienie duchowe teraz są warte tyle, co takie jajko. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja się z wami żegnam. Jeśli macie jakieś pytania, walcie śmiało. Następne biorę od dwunastki do dzisiejszego odcinku. Może się uda wszystkie zmotywować. Tak jak będzie dwadzieścia minut, odcinek chyba będzie w porządku. To by było na tyle. Ja się z wami żegnam i widzimy się już niebawem. Muszę wyrobić najpierw pedeki, potem zaczynam nagrywać kolejny odcinek z EXPBOTA. Niestety, jak sami widzicie, nie udało nam się dzisiaj wbić kolejnego dwudziestego siódmego poziomu. Jednak myślę, że na następnym odcinku na pewno ten dwudziesty siódmy osiągniemy. Ja poszukam ekwipunku na orki i może już w następnym odcinku udamy się właśnie na orki. Tylko pytanie brzmi, gdzie ja go mam?
Tak jak większość itemów na P L-u. Po prostu nie wiem, gdzie je mam. Mam tyle kont, że mój notatnik na dwie strony, na cztery, na trzy rządki jest zapchany po prostu I D i hasłami. No. Ktoś by mi zakosił, to by było: o Boże, ile on tego tu ma, dlaczego ja to muszę wszystko sprawdzić, nie chcę go okradać, idę mu to oddać. Tak by było, mówię wam. Pozdrawiam serdecznie, DIIM dwa, do zobaczenia, pa pa.